Szczęść Boże, Krzysztof Loż, witam w programie Polski Punkt Widzenia. A w studio gościmy posłów Prawa i Sprawiedliwości, profesora Jana Szyszko. Szczęść Boże, dobry wieczór.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Pana Dariusza Bąka. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
I yy, naszym trzecim gościem jest pan Jerzy Sondel. Szczęść Boże.
Witam serdecznie, szczęść Boże.
Yy, mamy przed sobą, pewnie jak Państwo zauważyli, yy, rośliny, powiem ogólnie. Yy, to yy, sadzonki sosny, ale nie bez yy, powodu. To nie tylko dla, dlatego, że akurat panowie reprezentują sektor leśny, jakbyśmy ogólnie powiedzieli, są leśnikami z zawodu, ale um, chodzi o temat naszej audycji. Będziemy sporo rozmawiali o środowisku, o klimacie. Proszę panów, pierwsza rzecz. Ten stary parlament zostawia w spadku nowemu sprawę referendum o ochronę lasów i ziemi, bo ten wniosek w ogóle nie, nie był rozpatrywany przez Sejm, nie trafił pod obrady, podpisy były dawno złożone. Wniosek, można powiedzieć, no, kolejny zignorowany przez, przez, przez większość sejmową o referendum.
Tak, rzeczywiście zignorowany przez y, tą obecną koalicję rządzącą, bo ona do tej pory rządzi, Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, w dwóch fundamentalnych sprawach. Pierwsza sprawa, chodziło o to, czy zachować tą unikatową organizację, jaką jest Państwowe Gospodarstwo Leśne, Lasy Państwowe, gospodarujące na jednak ziemi Skarbu Państwa o powierzchni ponad siedem i pół miliona hektarów, a więc była próba destabilizacji tej organizacji po to, żeby przygotować ją przed pierwszym maja dwa tysiące szesnastego roku do bankructwa, a bankruta się oczywiście sprzedaje. To nie stanęło pod obrady Sejmu, mimo że no, była próba ze strony pana prezydenta, za to serdecznie dziękuję, aby również te lasy postawić, ale Senat również odrzucił tą inicjatywę, która była kontynuacją naszej inicjatywy, a była inicjatywą pana prezydenta. Natomiast druga rzecz, niezwykle istotna, a mianowicie sprawa w ogóle polskiej ziemi jako takiej, gdyż zgodnie z traktatem akcesyjnym od pierwszego maja dwa tysiące szesnastego roku wchodzi obrót, wolny obrót ziemią leśną i rolną. Sytuacja jest niezwykle niebezpieczna i w tym referendum domagaliśmy się i domagamy się dalej, bo reprezentuje społeczny komitet tego, aby no, tak zabezpieczyć polską ziemię, żeby ona nie stała zupełnie bezbronna wobec siły nabywczej obywateli ze starej piętnastki, aby wtedy można było nabywać polską ziemię, o ile siła nabywcza polskiej pensji będzie porównywalna z siłą nabywczą pensji z pięciu najbogatszych państw Unii Europejskiej. I proszę sobie wyobrazić, trzy miliony podpisów zostały zebrane, podpisy są zebra- zbierane nadal, a to również nie znalazło uznania ze strony koalicji rządzącej P O P S L.
Właśnie, podpisy, podpisy są, są zbierane cały czas, jak mówi pan profesor. Panowie też brali udział, czy biorą udział, no bo skoro są zbierane podpisy, dalej biorą udział w, tych, w tej akcji. Padały zarzuty, że jest to akcja czysto partyjna, czy pisowska. Ludzie tylko, sympatycy PiSu podpisują się pod tym wnioskiem, podpisywali się, podpisują.
Rzeczywiście podpisują się wszyscy obywatele. Nie ma, z doświadczeń wiemy, że podpisywała się młodzież, starsze osoby, różne zawody, nawet znamy sytuację wojsko, policja się podpisywała, rolnicy się podpisywali. Praktycznie wszyscy stanęli murem za dotychczasową formą organizacyjną lasów państwowych i za dotychczasowym funkcjonowaniem lasów. Te trzy miliony podpisów to było zebrane w przeciągu czterech miesięcy praktycznie. I dalej z tego, co, co pan profesor Jan Szyszko powiedział, dalej spływają podpisy, żeby nie dopuścić do zakłócenia funkcjonowania Państwowego Gospodarstwa Leśnego Lasy Państwowe. No i tutaj należą się wielkie słowa podziękowania dla społeczeństwa, że społeczeństwo rozumie i wie, że lasy dobrze funkcjonują, możemy wszyscy z tych lasów korzystać, swobodnie do lasów wchodzić. A jak się dowiedzieliśmy, był taki, tak, były informacje prasowe, że na szczytach władzy, w których uczestniczył były prezydent Bronisław Komorowski, donosiła o tym depesza WikiLeaks, no niestety uczestniczył w rozmowach, gdzie planowano, żeby spieniężyć duży areał lasów państwowych na potrzeby zadośćuczynienia dla tych, co stracili swoje majątki w czasie drugiej wojny światowej. I to wyszło na jaw, jakie były intencje władzy, władzy, która sprawuje aktualnie rządy w Polsce.
No tak, państwo, państwo tak nie potrafiło tego uregulować. Pan, pan, pan Jerzy Sondel jest z Częstochowy. Śląsk, no przez to, że duże województwo większe przyciągnął, czy wchłonął, można powiedzieć, <laughs> decyzją sprzed kilkunastu lat województwo częstochowskie, przez to ma trochę więcej lasów pewnie, no bo Śląsk nam się kojarzy z przemysłem, chociaż no, części tego Górnego Śląska to też, te, też tam jest, są, są, są tereny leśne, ale też było na pana terenie duże zainteresowanie tą akcją?
Oczywiście, oczywiście zbieraliśmy wszyscy leśnicy, myśliwi. W ogóle społeczeństwo bardzo przychylnie podchodziło do akcji zbierania podpisów. Nie zdarzyło się, sam zebrałem kilkaset, y, oczywiście zbierając od ludzi podpisy, y, nie zdarzyło mi się, żeby ktoś odmówił podpisu y, na listę popierającą referendum w sprawie ochrony polskich lasów, y, leśnej ziemi i polskiej ziemi rolnej. Więc y, spontaniczność wśród społeczeństwa była no niesamowita, niesamowita. I jeżeli ktoś usłyszał, że są zakusy rządu, P O, P S L, to nawet ludzie się posuwali do jakichś przekleństw, do jakichś wyzwisk, bo to było nie do pomyślenia, że, że można mieć zakusy na sprzedaż polskich lasów, polskiej ziemi. Przecież wiemy dobrze, jak tutaj moi poprzednicy wspomnieli, że były prezydent Komorowski, Donald Tusk, pre, premier i Aleksander Grad obiecywali, że przyspieszą sprzedaż polskich lasów, polskiej ziemi, żeby zadośćuczynić. I ludzie to odbierali wręcz jako zdradę, jako zdradę i, i akcja podpis-, zbierania podpisów dalej trwa i ludzie nie chcą o tym słyszeć, żeby jakieś zakusy były na sprzedaż polskiej ziemi, polskich lasów.
Bo właśnie, czasami, czasami takie opinie słyszę od ludzi, którzy no, w, nie widzą nic złego w, w sprzedaży lasów, że no, w, przecież lasy to kiedyś pewnie były prywatne, dopiero komuna je zabrała. Podczas gdy sytuacja była, prawda, inna, bo historia lasów państwowych w Polsce to, to nie są czasy ostatniego, prawda, pięćdziesięciolecia, za, za, załóżmy, bo lasy państwowe były wcześniej królewskie, potem no, jak mieliśmy pod zaborami, to prawda, carskie, cesarskie, ale to nie tak było, że prawda, były rozparcelowane i były własnością prywatną.
Panie redaktorze, no właśnie to jest polskie dziedzictwo kulturowe z punktu widzenia użytkowania lasów, gdyż lasy królewskie były lasami państwowymi, tak prawdę powiedziawszy, a były używane tylko wtedy, kiedy państwo było zagrożone. O ile Jagiełło szedł pod Grunwald, to rzeczywiście się polowało bardzo mocno w lasach, ale później te lasy odpoczywały po tym, po tej batalii, bo mięso było potrzebne.
Ścinało się drzewa na tratwy, na, na mosty.
Natomiast tu pan wspomniał o tym, że no, jest taka opinia, że to jest partyjna akcja. No ja bym się cieszył, ale muszę powiedzieć, że rzeczywiście Prawo i Sprawiedliwość wsparło tą akcję, natomiast to była akcja całkowicie ponad podziałami politycznymi. Ja dostałem ponad sto czterdzieści tysięcy listów, już na osiemdziesiąt tysięcy listów udało nam się odpowiedzieć. Natomiast te listy przychodziły z różnych ugrupowań, zarówno z, powiedzmy, z prawicowych, jak i lewicowych, i P S L, i działacze P S L mówili, wszyscy korzystają, także to była akcja autentyczna, akcja obywatelska, ponadpartyjna, ponad podziałami i to bardzo martwi, że yy, koalicja rządząca P S, P O P S L no, nie uwzględniła tego, że to jest ta akcja obywatelska, wielka akcja obywatelska, obywatelska w obronie polskich lasów, ale i polskiej ziemi, bo to ziemia leśna i to jest zapisane w traktacie akcesyjnym.
No tak, z lasu korzystają wszyscy.
pierwszego maja dwa tysiące szesnastego roku wolny obrót ziemią leśną i rolną. Ziemia leśna w Skarbie Państwa to jest ogromny areał. Oczywiście lasy państwowe są również w zachodniej Europie, w starej piętnastce. One są w ręku Skarbu Państwa, ale niedużo. O ile są udostępniane ludności, to one są dofinansowane z budżetu. A to jest ten unikat. Te lasy nie dość, że zarządzane są przez przedsiębiorstwo, które płaci wszystkie podatki, tak jak każde przedsiębiorstwo, to jeszcze te lasy są, samo się finansują i są udostępniane dla ludności, więc unikat.
No właśnie, pan, pan Dar, poseł Dariusz Bąk ma dobre doświadczenie, bo był szefem w przeszłości Dyrekcji Regionalnej Lasów Państwowych w Radomiu. I jak to właśnie wygląda w praktyce? No bo mamy lasy państwowe, ale wiadomo, no jedno nadleśnictwo jest bogatsze, bo ma więcej lasów, drugie jest, drugie jest biedniejsze, ale w sumie wszystko, wszystko się bilansuje.
Lasy państwowe istnieją już po dziewięćdziesiąt jeden lat, bo od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku i dopracowano się w Polsce takiego modelu leśnictwa, którego zazdrości nam cały świat. Bo to wygląda w ten sposób, że jest czterysta trzydzieści nadleśnictw. Nie wszystkie nadleśnictwa mają drzewostany dojrzałe, że mogą pozyskiwać drewno, bo to drewno się pozyskuje wtedy tylko, jak jest w jakiś sposób uszkodzone bądź jest dojrzałe. I niektóre mają problemy finansowe, więc jest to system naczyń połączonych, gdzie z tych bogatszych nadleśnictw spływają pieniądze w większym zakresie na szczebel dyrektora generalnego, który przesuwa te pieniądze w ramach funduszu leśnego do tych nadleśnictw, które w, w danym momencie mają mniej pieniędzy, a z czasem to się odwróci sytuacja, bo tam wycięte drzewostany, po, po, wyciętych, po wyciętych drzewostanach musi być odnowiony las, więc on będzie wzrastał, a tutaj te drzewostany, które były już starsze, będą...
No właśnie, jakbyśmy to, to sprzedali, to by się nagle okazało, że ktoś no, wytnie drzewa, prawda, zetnie i potem nie ma z czego pozyskiwać i, i mamy pustkę.
Więc tutaj wszystkie lasy w Polsce są y, tak samo dopilnowane, dlatego że są środki finansowe, które w obrębie całej, całego przedsiębiorstwa w ten sposób krążą, że są wyrównywane niedobory z tych nadleśnictw, gdzie jest więcej pieniędzy, idą do tych nadleśnictw, gdzie jest mniej pieniędzy. I to dobrze funkcjonuje i lasy są zadbane, jak widzimy, są bardzo dobrze zagospodarowane. I powtarzam, delegacje, które przy, przybywają tu do Polski z całego świata, no, są zachwycone, że u nas funkcjonuje taki dobry model leśnictwa. I nie możemy dopuścić, żeby chwilowy rząd zakłócił funkcjonowanie Państwowego Gospodarstwa Leśnego Lasy Państwowe, które dobrze gospodarują w lasach państwowych. I dlatego ten opór społeczny to właśnie dowodzi na to, że społeczeństwo widzi, że lasy są dobrze zagospodarowane i że są ogólnie dostępne. W prywatnych wiemy, jakie są porządki. Tam nie można swobodnie do lasów wstępować. Więc to jest wielka zdobycz pokoleń Polaków, że lasy państwowe są tak dobrze zagospodarowane.
Mam pytanie do pana posła Sondla. Rzeczywiście ten argument ludzie też powtarzali, że bali się, że stracą y, możliwość chodzenia do lasu. No jedni chodzą na grzyby, inni pospacerować.
Oczywiście, oczywiście, że tak było.
Mhm.
Nawet takie argumenty padały, to jak to oni sprywatyzują, nie będziemy mieć wstępu do lasu na jagody, na grzyby.
Jednak, panie redaktorze, zakusy tego rządu P O P S L były już wielokrotne, żeby zdestabilizować lasy państwowe, a jak tutaj pan profesor wspomniał, bankruta można sprzedać. Przecież wiemy, że na lasy nałożono haracz. W dwa tysiące czternastym roku osiemset milionów, w dwa tysiące piętnastym osiemset milionów i od dwa tysiące szesnastego dwa procent od przychodów. Od przychodów, co
Posłowie koalicji rządowej mówią, że lasy mają dużo pieniędzy, dużo wolnych pieniędzy, no to mają z czego dawać.
Lasy Państwowe składały to przez kilkanaście lat i w ciągu dwudziestu sześciu i pół godziny procedując pierwsze, drugie, trzecie czytane, czytanie, zabrano lasom miliard sześćset i od szesnastego dwa procent od przychodu. To było haniebne, to było wręcz haniebne i, i atak na destabilizację, po prostu chcieli zdestabilizować lasy. Więc na tyle jeszcze lasy miały pieniędzy, jak powiedziałem wcześniej, składano kilkanaście lat, żeby później jednej, jednej doby praktycznie.
A pieniądze miały iść na inwestycje, rozumiem, leśne.
Oczywiście inwestycje są ograniczone, przynajmniej w znacznej, w znacznej mierze ograniczone. Nie robi się już tyle dróg. Panie redaktorze, zadałem pytania, pisałem interpelację do pana ministra, do pani premier. Miało iść tak, w dwa tysiące czternastym roku z osiemset milionów miało iść sześćset pięćdziesiąt na drogi, sto pięćdziesiąt na, do budżetu, wzbogacić budżet. Pytałem się, pisałem interpelację. Pokażcie mi chociaż kilometr drogi. Udokumentujcie, coście zrobili z tych sześćset pięćdziesięciu milionów, z tych osiemset. Wreszcie minister środowiska mówi, on nie wie. Zrzucił to na ministra administracji. Wreszcie powiedzieli, że pieniądze się tak wymieszały, że nie wiedzą, nie wiedzą i nie wiedzą nawet, nawet nie mogą udokumentować jednego kilometra drogi.
Że nie, wie, że nie wiadomo gdzie. Mhm.
Panie redaktorze, no jak może być to w państwie prawa? Przy tym rządzie wszystko jest możliwe.
Proszę panów, bo patrzę na, na, na zegar, na czas, nasz, nasz czas dobiega niestety końca. Mam jeszcze kilka minut, ale chciałem jeszcze przejść do, do drugiego ważnego tematu. Panie profesorze, bo nieraz mieliśmy okazję rozmawiać i, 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 w, i w, tu w telewizji, i w, w wywiadach dla naszego dziennika o sprawach klimatycznych. Ten pakiet klimatyczny, on no coraz bardziej daje nam znać o sobie. Ostatnio rolnicy się skarżyli, organizacje rolne, że jeżeli przejdą te propozycje, które są w Parlamencie Europejskim, to trzeba będzie ograniczać hodowlę krów i trzody chlewnej, bo za dużo metanu jest emitowane. Da się zatrzymać jak, jakoś tą całą akcję?
Panie redaktorze, pakiet klimatyczno-energetyczny musi być renegocjowany.
Dlatego, że pakiet klimatyczno-energetyczny jest parodią z punktu widzenia w ogóle całej koncepcji, koncepcji klimatycznej zarysowanej w konwencji klimatycznej. On nie ma nic z tym wspólnego. On po prostu niszczy polskie zasoby energetyczne.
Radosna twórczość unijna, tak?
To jest radosna twórczość unijna i między innymi mówię, gdybyśmy powrócili nawet do lasów, koalicji rządzącej zależało bardzo prosto sprzedać lasy, oddać te lasy za jakieś tam, powiedzmy, no, reparacje, nazwijmy to, wojenne. I do tego były lasy przygotowane i chciano je w ten sposób zdestabilizować, albo żeby doprowadzić, mówiąc krótko, do bankructwa. Natomiast polskie lasy państwowe muszą stymulować rozwój gospodarczy terenów wiejskich i między innymi w polityce klimatycznej można je wykorzystać. Przecież lasy państwowe albo lasy to pochłaniają dwutlenek węgla.
No tak. Te sadzonki już pochłaniają.
Obecny rząd, one już pochłaniają w tej chwili tutaj w, też, to dęby też pochłaniają, czyli wszystkie gatunki leśne pochłaniają dwutlenek węgla, się buduje.
A tu panowie jeszcze mają żołę, żołędzie dębu i to tak. Czyli z nich też mogą powstać sadzonki, a potem duże drzewa.
Tak, i te lasy były, są w stanie pochłonąć w Polsce ponad czterdzieści milionów ton dwutlenku węgla. Dodatkowo, a dzisiaj jedna tona dwutlenku węgla kosztuje dziesięć euro, czyli czterysta milionów dwutlenku węgla jako czterysta milionów złotych jako ekwiwalent za pochłanianie i te pieniądze mogą być przekazywane tylko i wyłącznie na tworzenie miejsc pracy w terenach wiejskich. I w tym kierunku chcemy wykorzystać polskie lasy państwowe, a nie sprzedać je albo oddać, co planowała koalicja rządząca. Szanowni panie redaktorze, szanowni państwo, w Komisji Europejskiej można wiele rzeczy wygrywać i to było do wygrania. Lasy autentycznie mogą stymulować rozwój gospodarczy i w tym kierunku idziemy i trzeba je zachować w tej strukturze. Natomiast z komisją trzeba negocjować, renegocjować, wygrywać, podawać ją do sądu wtedy, kiedy się ma atuty.
I jak się ma atuty, można wygrać procesy.
Można wygrać. Ja bardzo serdecznie zapraszam na stronę internetową w w w kropka ekorozwoj kropka p l. Tam Państwo zobaczycie, jak rząd Prawa i Sprawiedliwości wygrał sprawę o G M O. Polska powinna być wolna od genetycznie modyfikowanych organizmów. Proces wygrany, komisja zapłaciła karę za to, a rząd z tego zrezygnował i dopuścił do produkcji żywności na bazie genetycznie modyfikowanych organizmów. Wygraliśmy o limity emisji. Komisja nam dała osiemdziesiąt milionów za mało limitów emisji na produkcję, osiemdziesiąt milionów ton, to jest w tej chwili osiemset milionów euro.
osiem milionów ton dwutlenku.
I rząd zrezygnował z tego. Wejdźcie Państwo na, na stronę w w w kropka ekorozwój i tam zobaczycie, w jaki sposób rząd rezygnuje z pieniędzy, które nam się należą, prawda, a równocześnie destabilizuje taką organizację jak Polskie Lasy Państwowe. Ja chciałem tu serdecznie kolegom podziękować, bo koledzy bardzo mocno się przyczynili do zbierania akcji podpisów. Uczestniczą w Komitecie Obywatelskim, za to serdecznie dziękuję panu Sądlowi z okręgu wyborczego w Częstochowie i również no mojemu przyjacielowi, panu posłowi Bąkowi, który ma ogromne zasługi jako leśnik, ale również w akcji zbierania podpisów w obronie ziemi i polskich lasów.
Proszę panów, Właśnie, ten temat na pewno będzie jeszcze, jeszcze przez nas omawiany. Niestety no, musimy <laughs> kończyć naszą rozmowę, bo już czas nas goni. Goni chociażby z tego powodu, że za chwilę będzie transmisja spotkania konwencji kończącej kampanię wyborczą w Chrzanowie z udziałem pani Beaty Szydło. Dla panów pewnie też ta kampania była ciężka.
Ciężko, tak, ja też startuję.
Czasu wiele trzeba było, tak.
Startuję z tak zwanego obwarzanka pod Warszawą. Lista PiSu, lista numer jeden, pozycja osiem, powiaty wokół Warszawy.
Tak, wokół Warszawy pan Dariusz Bąk, okręg radomski, to też roz, rozległy w zasadzie okręg.
Okręg radomski, tak, okręg radomski, lista Prawa i Sprawiedliwości, miejsce czwarte.
Okręg częstochowski też jest obszerny?
Okręg Częstochowa, okręg Częstochowa.
Ale też duży?
Mały, najmniejszy okręg w kraju, siedmiomandatowy.
Mhm.
Jest, oczywiście jest z listy Prawa i Sprawiedliwości, pozycja piąta.
Ale to jak siedem mandatów, to, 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 to tym ostrzejsza walka między komitetami. Dziękuję serdecznie panom za wizytę w studio. Przypomnę, gościłem posłów Prawa i Sprawiedliwości, profesor Jan Szyszko, dziękuję bardzo.
Szczęść Boże.
Pan Dariusz Bąk, dziękuję.
Szczęść Boże, dziękuję.
I pan Jerzy Sondel, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, szczęść Boże.
Państwu dziękujemy za uwagę. Z Panem Bogiem.